Hejka widzowie, to jest mój pierwszy odcinek na tym kanale. Mówię na tym kanale, ponieważ, jakby to powiedzieć, mam jeszcze jeden kanał i już po tym, jak się nazywa mój świat, możecie już prawdopodobnie się domyśleć, że mój kanał, mój pierwszy kanał to był Sari_Roblox 444. To jest mój drugi kanał. I na tym kanale są filmy o Minecrafcie. No i ten kanał, jak chyba widzicie, nazywa się Sari_Minecraft 444. Więc okej. O, nawet jest lód. Pokażę wam, co się dzieje, gdy właśnie będziecie w łódce na lodzie i będziecie jakby pływać. W sensie to nie jest pływać, ale no w sensie będziecie jechać. No to jedziemy! Woo! Jedziemy! Oj. <laughs> No i w śnieg. No i przywaliłam w śnieg. Pięknie. A byłam taka szybka. Dobra. Tutaj już widzę, że tam już nie ma śniegu powoli. Powoli się śnieg kończy. Ej no. Kończy się fajnie. Okej. Spróbuję znaleźć jakąś wioskę. Oj. Spróbuję znaleźć jakąś wioskę. Okej, widzowie. Niestety nie udało mi się znaleźć wioski, ale chciałam coś powiedzieć. No, mam wszystko po angielsku. Patrzcie. Wszystko po angielsku. I odkryłam, że żeby mieć pełny zestaw narzędzi, taki pełny, to potrzebujecie 19 cobblestone'a. Wiecie dlaczego? Potrzebujecie jeszcze trochę patyków, oczywiście. No to piecyk. Macie piecyk, co nie? To już jest 8. Zostaje wam 11. No to stworzymy sobie właśnie rzeczy różne. Na przykład mieczyk.
Kilo, siekiera, motyka i łopata. I 19 cobblestone'a i taki zestaw kamiennych rzeczy. Ja jeszcze znalazłam węgiel. Mam też wełnę, deski, zrobiłam sobie właśnie łóżko. A to mi się może przydać. A może nie? A może to po prostu tutaj postawię. O. No i ja myślę, że będę chyba ścinać to drzewo, chociaż tu jest ul. Ale w sumie to nie wiem czy... No wiem, że nie mogę zniszczyć tego ulu, bo pszczoły mnie zaatakują. No ale w sumie mogę go zostawić. Jak zrobię tylko takie coś, że tutaj skopię ten dirt i postawię takie coś, żeby nie było latającego ulu, no to tu będzie takie coś, taki jakby słupek. O. No i jest. No i teraz ul nie lata, tylko stoi na słupku. A ja myślę, że zaraz mogę zaczynać budować domek. W sumie fajnie by było tak zbudować domek. No ale no, robi się już ciemno. Będą się zaraz potwory pojawiać, więc ja może po prostu pójdę spać tak. Aha. Respawn point set. You can always sleep at night and during thunderstorms. Fajnie. Fajnie. Zastanawiam się, czy nie stworzyć trzeciego kanału, w którym będę mówiła po angielsku. No po prostu umiem mówić po angielsku, nie chwalę się, ale umiem. No i po prostu chcę to jakoś wykorzystać. W ogóle animacja zasypiania jest bardzo fajna, patrzcie na to. To po prostu tak jakbym zamykała oczy i serio zasypiała.
Tam jest las. Więc ja tutaj pójdę do lasu i zetnę trochę drzew, żeby mieć deski. W sensie deski. No i takie różne materiały, żeby sobie domek zbudować. Okej, widzowie, ścięłam trochę ten las, w sensie trochę część tego lasu. No i patrzcie na to. Latające liście. Logika Minecrafta. Zobaczcie. Logika Minecrafta, latające bloki. Nie no. Po prostu to jest po prostu logika Minecrafta. Mam 41 tego i 20 i 26 tego. Dobra. Teraz. Aha, tam ja byłam. No tak, już zapomniałam nawet, gdzie ja miałam domek. W sensie ja nigdy nie miałam domku. <laughs> Ale będę miała. Tu jest moje łóżko. Tu jest mój piecyk. Mój crafting table. Moje łóżko. Stojące łóżko. Po prostu łóżko sobie stoi. <clears throat> Jabłko. Fajnie. No i myślę, że mogę zacząć już budować mój domek. Chociaż w sumie nie wiem, po co mi te deski. Bo będę korzystać z takich, z brzozowych desek, tak. Dobra, mój domek będzie bardziej tak położony. Tu będzie ogólnie okno. Chociaż w sumie deski, no deski mogą być. W sensie podłoga może być z dębowych desek.
Nie wiem, czy będę tu robić jakiekolwiek okna po bokach, ale wiem, że na pewno wielkie okno będzie tutaj takie. No takie okno po prostu. <clears throat> Tutaj gdzieś będzie wejście. Jeszcze dokładnie nie wiem gdzie. A, takie coś, dobra. Mam trochę dirta. Więc na szybko zbuduję taki domek, chociaż w sumie nie musiałam wcale. Wcale nie musiałam dobudowywać tego dirta, bo przecież i tak zaraz, zaraz go będę niszczyć. No właśnie. A mam jeszcze 40 desek. Ale to już wystarczy chyba tyle. A może jednak nie. Czekaj, to jest 4. Tu 4. No i jest jakieś tam wejście. Więc teraz tylko <clears throat> zrobić miejsce na podłogę. Na dębową podłogę. Więc teraz już wiem w sumie po co... Już wiem, po co robiłam dębowe deski. Tak. Mój domek będzie taki no mały, zwykły domek. No i to będzie po prostu domek. No, po prostu domek. I ja po prostu nie chcę, żeby moje odcinki były długie, więc one będą trwały po jakieś, nie wiem, 15-20 minut, bo po prostu jak jakiś odcinek jest zbyt długi, to przecież nikomu się nie chce oglądać, co nie? Ja zawsze wolę oglądać na przykład bardzo dużo 15-minutowych odcinków niż jeden godzinny odcinek. Więc po prostu wiem, że krótsze filmy mogą wam się bardziej podobać, bo po prostu tak. Więc... O nie, bo ja potrzebuję szkła. Dobrze, że tam są wyspy z piaskiem. Dobra. Zrobię sobie takie wejście. Okay.
Okej. Chociaż w sumie myślę, że mój domek mogę dokończyć w następnym odcinku. Bo odcinki będą się pojawiały. Postaram się. Chodzi mi o to, żeby moje odcinki pojawiały się co 2 dni. No bo wiecie, muszę też zająć się moim drugim kanałem, a w sumie to moim pierwszym kanałem. No i mi nie starczyło pięknie. No bo każdy kanał jest ważny. Ten pierwszy i ten drugi. I mam trzcinę cukrową. To ją tutaj dam, posadzę ją tu. Więc ja już przenoszę łóżko. Kładę się spać, a dam na środek domu. Od razu. Wchodzę i się kładę. Więc pa!